Gąbczasta papuga.
Okej.
Przygotuj dwie gąbki do mycia naczyń, 4 różnokolorowe kawałki filcu, klej winylowy, oko do przyklejenia, spinacz do bielizny i małe nożyczki.
Są. Są. Jest. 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 Są.
Z zielonej gąbki wytnij kształt papugi bez dzióbka.
Będę patrzył, jak postaje się filcowa papuga.
Patrz bardzo uważnie, jak to zrobić. Teraz odetnij szorstką część.
Uważaj na palce.
Z zielonego filcu wytnij kształt skrzydła, kształt ogona i kółko.
Uważaj na palce.
Wytnij takie same elementy skrzydła i ogona z innych kawałków filcu. Połącz kawałki klejem winylowym. Gotowe skrzydło i ogon przyklej do gąbki.
Wygląda jak wiewiórka.
Tym samym klejem naklej zielone kółko i oko. Z żółtej gąbki do naczyń wytnij trójkąt. To dzióbek.
Tak jak dziobek kaczuszki.
Złóż na pół kawałek żółtego filcu.
Albo wrony.
Wytnij z niego łapki.
A to?
Przyklej je. Z drugiej strony papugi przyklej spinacz do bielizny.
Ładna papuga.
Teraz możesz zawiesić papugę na przykład na sznurku. Jeśli zrobisz kilka takich papug, możesz mieć papuzie drzewko. Zupełnie jak w papugarni.
Tylu tych papug! Co za szok! Co za szok! Co za szok!
Krysia się nudzi. Hej, Niuniek, co robimy?
Dawaj, instaluj!
O rany! Co to? To chyba jakaś niespodzianka.
Co to, co to?
Może tak?
Może tak? Może tak?
Nie poddawaj się, Niuniek.
Nie powtarzaj się, Nuniek! Nie powtarzaj się, Nuniek!
Co tu zrobić?
Co to zrobić? Co to zrobić?
Ciekawe, co jest w środku.
Co jest w środku? Co jest w środku?
A może tak się uda?
A może tak, Nuniek?
O rany rety, to przecież kamera!
Kamera, kamera! Hurra, hurra! Udało się, udało się!
Udało się!
Czy papugi są smutasami?
Nie, nie!
A może są nieuprzejme?
Nie!
Są bardzo przyjacielskie? Tak! Są świetnymi przyjaciółmi i bardzo lubią.